Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, bo moja koleżanka, a raczej przyjaciółka miała taką sytuację, że nie mogła odebrać telefonu, bo coś jej się stało. Dlatego dzisiaj pokażę Wam fajny ta- patent dla właśnie tego typu rzeczy. Na początku wychodzimy i usuwamy te rzeczy. Potem bierzemy, naciskamy i najlepiej właśnie go wyłączyć, tylko ja nie wyłączę, bo mi się potem skończy film. I czekamy pięć minut. To wtedy mamy pewność. I potem włączamy i poprosicie i napiszcie najlepiej komuś, żeby do was zadzwonił. I wtedy zobaczcie, czy to działa, a jeśli nie, to zróbcie jeszcze, powtarzajcie te same kroki. No, przepraszam Was, że nie było dłu- tak długo odcinków, bo wiecie, myślałam, że mój kanał będzie nieudany, ale powoli już mi na- subskrypcje napływają, więc za to Wam bardzo ci dziękuję. I zapraszam właśnie do oglądania, a niektórzy się mnie pytają, dlaczego ja miałam, nie mam tapety na swój, o, taką grafiki na mój kanale, bo coś mi się niestety zlagowało i nie mogę jej włączyć ani nic, dlatego wam, Was przepraszam. I to będzie wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pa!